Siemano, z tej strony tomezoswp czternaście. <coughs> Przepraszam i kontynuujemy, zagrajmy w Snakes of Avalon. Akt trzeci, węże kontratakują. No i jesteśmy małym Jackiem. <coughs> Jakiś głos nam mówił, żebyśmy mieli opiekować się Charlie. Sprawdźmy ślad. Ślad zabłoczonych buciorów. Za ciemno, aby się przyjrzeć, gdzie prowadzą. Hej. Ktoś zwinął moją lalkę. Ale złodziej nie mógł daleko uciec. Wciąż czuję czyjś lodowaty oddech na karku. Książka. Zmienimy żarówkę na czerwoną, ponieważ ona oświetla ten... tą okolicę, że tak powiem. Jakaś potężna siła odpycha mnie, gdy próbuję zmienić żarówkę. Graffiti. Nie ufaj swemu ta... Kto by coś takiego napisał? Hmm. Co tu trzeba zrobić? Na zewnątrz. Nie mam pojęcia, gdzie pójść. Wszystko ważne jest tu. Może tylko poza kimś, kimś, kto powinien już dawno wrócić. No dobra, ja chcę wziąć tą książkę. Ach tak? Od kogo? O, jest. Hmm, nie przypomniał, nie przypominam sobie, aby, abym kiedykolwiek widział tą książkę. Ach, Ren. Ty, zabiłeś mi Charliego. Zabrałeś, przepraszam, zabrałeś mi Charliego. Jestem twoim dobrym sumieniem, Jack. Taka jest natura mojej pracy, czyli tam głową. Łosia. Yy, teraz... Ty rybożerco, oddawaj mego Charliego Foxtrota, uspokój się, Jack. Co oznacza twój nowy wygląd? Jesteś chudszy i teraz masz ręce i nogi. Co się stało? My wszyscy tutaj jesteśmy zmiennokształtni. Poza tym rybią dietą. Poza tym rybia dieta ma, aha, ma świetny wpływ na rozwój kości. Powinieneś kiedyś sam takiej spróbować. Mm. Czego chcesz ode mnie? Przede wszystkim, jeśli chcesz odzyskać zabawkę, musisz porzucić myśl, że jest ona czymkolwiek więcej niż tylko zabawką i że słowo foxtrot ma jakieś specjalne znaczenie. Widzisz, są rzeczy, których nie powinieneś próbować, pamiętać. Są kwestie, których nie powinieneś rozgrzebywać. Dla swojego własnego dobra. Ponadto wymagam, abyś przyznał przede mną i przed sobą, że jesteś jedną wielką porażką, Lester.
Gdybyś tego nie zawalił. No to, no to w jaki niby sposób twój mąż trafił do Avalonu? Nie mam pojęcia. Wygląda na to, że sam również zna tą knajpę. Całe szczęście ten głupiec mnie nie zauważył. A więc co robimy? Słuchaj. To może się jeszcze okazać szczęśliwym zbiegiem okoliczności. Bar na uboczu świetnie nadaje się do zatuszowania morderstwa. Idź do mego samochodu i przynieś przebrania. A ja przygotuję kilka specjalnych tabletek, które noszę w torebce. Pośpiesz się, Lester. Czy pozwolisz, że się tu przysiądę, dopóki mój narzeczony nie wróci? Och, tak proszę cię usiądź. Dziękuję. Och, tak proszę cię usiądź. Miło widzieć, miło widzieć, że tak cię to podekscytowało, Jack. Natomiast najważniejszą rzeczą, którą trzeba ci uczynić, to wprowadzenie porządniejszej dyscypliny do twojego życia. A pierwsze, co, a pierwsze twoje zadanie w tym kierunku brzmi: przynieś mi coś do jedzenia, najlepiej więcej ryby. Szczególnie jeśli posiadaj, posiadasz jakiegoś śledzika. Jeśli znajdziesz mi jej dobrą rybę, dostaniesz Charliego i będziemy kontynuować twoją edukację w bardziej cywilizowany sposób. Czemu zabrałeś mi Charliego? Czy to nie oczywiste? Jest dla mnie bezużyteczny, ale chcę czegoś od ciebie, Jack. I tym samym też na tym... I ty, te, i ty sam też na tym skorzystasz. Charlie Foxtrot nigdy nie dostał... Nie dostosowałby się do narzuconych oczekiwań. To jest to, co zawsze mi najbardziej w, w, nie, w, w nim imponowało. Jednak to wciąż nie spełniało moich oczekiwań wobec ciebie, Jack. Czyż nie odniosłeś żałosnej porażki, starając się działać samodzielnie? Zostaw mi w spokoju, sumienie. Ani myślę. Poczekam, aż będziesz gotów na moje umoralniające zalecenie. Dobrze, znaleźliśmy starą księgę, więc ją przeczytamy. Jeju, ktoś zostawił czerwoną kredkę w tej książce. Dzięki. Zobaczmy, o czym jest ta książka. Według tytułu o róż... Według tytułu o różnych mitach i legendach. Te trzy historie się wyróżniają. Polowanie na łosio zombie. O, to ten. Yy, czytaj. Pewność siebie w sześciu łatwych do przygotowań drinkach. Czytaj. Węża Avalon. Dobrze, więc przeczytamy Polowanie na łosio zombie. Jest to opowieść o jednej z podróży kapitana Krwawopiewego do Afryki. Krwawopławy udał się tam Opanowany żądzą pochwyta- pochwycenia łosio-zombie, stwora pragnął mieć, by torturować nim heretyków. Jednakże cała załoga dostała się do pod wpływowej diabelskiej istoty. Zaczęto nawet snuć przerażające wywody o działaniu w imię cnót i zasad moralnych. Wkrótce rebelia przeciwko karzącej ojcowskiej dłoni Krwawopiwego była w stoku. Krwawopiwy wydał, wydawał się bez żadnych szans. Co za intrygująca historia. Zobaczcie, że możemy jeszcze dru- drugą jakby część przeczytać tego. Przeczytamy. Ale wtedy Krwawopiwy spotkał kapitana Voodoo, który... Kapłankę Voodoo, przepraszam. Że łosio-zombie boją się światła. A poprzez własny eksperyment odkrył, iż jedynym sposobem uwięzienia łos- łosio-zombie jest narysowanie żółtego trójkąta wokół stwora. Zaopatrzonego w takową wiedzę, miał wreszcie szansę pokonania istoty. Jego długa wyprawa zbliżała się ku krwawemu finałowi. Fascynujące i po pouczające. Węża Avalonu przeczytamy. Hm, Avalon, coś mi ta nazwa mówi. Ciekawe, o czym to opowiada. Wszyscy wiedzą, że Avalon to mistyczna wyspa, na której najwspanialsi rycerze i królowie przebywają, aby leczyć swoje rany i odpoczywać po bohaterskich wyczynach. Ale wróżki, które opiekowały się wyspą przez milenia, po kilku wiekach beztroski przepuszczeń, be, beztroskiego przepuszczania funduszy straciły resztki swoich pieniędzy w Las Vegas. I tak też Avalon został wykupiony przez węże. Węże, które są najzłośliwymi, najzłośliwszymi, najpaskudniejszymi stworzeniami pod słońcem. Niektórzy twierdzili, że są blisko spokrewnione ze smokami. Inni mówią, iż nawet, iż są nawet jeszcze od nich gorsze. Czymkolwiek by nie były, węże miały rewolucyjne plany wobec Avalo- dla Avalonu. Dobrze, tyle nam starczy. I z tej powieści o polowanie na łosio zombie dowiedzieliśmy się, że on się boi tego światła. Więc zrobimy coś takiego. Zmienimy tutaj ten krąg oświetla czerwona żarówka, więc zmienimy. Pyk. I on teraz poszedł sobie tam. Zamknij się! Ty tu mi nie mów jak. Ym, potem trzeba było narysować wokół niego. Czekajcie, napiję się. Wokół niego yy, trójkąt. Ale chyba zielony z tego co pamiętam. A dobra. Trójkąt. Co ty tam kombinujesz? Co? Nie rozśmieszaj mnie. Czerwone trójkąty są bezsilne wobec mnie. Cóż, przynajmniej spróbowałem. Czerwone trójkąty, a on stoi w miejscu, gdzie zielona, zielone światło oświetla.
Tamten teren. I teraz. Co to? Utknąłem. Wyłącz natychmiast to okropne światło. Oddaj mi mojego Charliego. Niech będzie. Łap twoją lalkę. Hej. Co to jest za zielona maść, w której Charlie jest uba- ubabrany? Cały nią przesiąkł. To nic takiego, jestem pewien, że się upierze. Nie, to kompletna dewastacja. Zobacz, co ty mi robisz. Wyłącz to światło. To twoja ostatnia szansa, aby postąpić moralnie. Czy ty w ogóle nie masz serca, Jack? Zjadłeś moją najlepszą i jedyną przyjaciółkę. I zrujnowałeś moją ulubioną zabawkę. I jeszcze... No dobrze, przyznaję się, naprawdę mi przykro za to, co zrobiłem. Tylko proszę, wyłącz to światło, błagam cię, litości. Argh. Błe. O nie, co ja zrobiłem? Teraz już zamordowałem zarówno swoje złe, jak i dobre sumienie. Gdybym tylko mógł cofnąć się w czasie. Wtedy od... odrozpuściłbym łosia i obudził Charliego. Kartonowe pudło. Więc powiem wam, że z kartonowego pudła możemy zrobić sobie taki właśnie teleport, tylko jak to się robiło? Poocieram te rzeczy o siebie, ale to nic nie daje. No to... Kurde, zapomniałem. Popsuta żarówka? Czerwona kredka. Zwykłe dwa słowa, ale czynią rzecz oficjalną. Mój wehikuł czasu jest gotowy, teraz muszę go przetestować. Dobrze, wbijaj. Teraz szybko. Do jakiego momentu powinien się przenieść? Tak daleko w przeszłość, jak to możliwe. Jakiś czas przed tym, jak łoś się stopił do przyszłości. Ach tak, muszę uratować łosia przed jego straszliwym losem. Ale muszę określić ten czas bardziej konkretnie.